Siema, dzisiaj chciałbym pokazać, jakie dokumenty mam, co zbieram, co mam. Moja kolekcja dokumentów wygląda o tak. Niestety to jest sklejone, bo mój pradziadek nie wiedział, jak skleić, co zrobić z dokumentami. Niestety się skleiły. To z drugiej wojny. Tak wyglądają, no i nie wyzywajcie w komentarzach, że o, nie umiesz się posługiwać dokumentami, zaraz się zniszczą. Nie, ja je właśnie, uj, nie łapię ostrości. Ja je właśnie przytrzymuję w specjalnych miejscach w domu, gdzie nie ma wilgoci. Tak to wygląda. Mój dziadek się nazywał Władysław. Tu macie nawet napis Wehrmacht. Żeby nie było. Oryginał. O, serduszko. Więc tak wygląda. To jest przepustka z obozu bodajże w Pfaffenwaldzie, robotniczego obozu w Pfaffenwaldzie. Szczerze nie wiem, co to jest, ale wiem, że jest to z 44. Książeczka. Widać tu gapę. Pokażę wam część, która nie jest tak wybladła. Arbeitsbuch für Ausländer, czyli książka dla obcokrajowca? Jakoś tak. Poprawcie mnie w komentarzach. Gapa. Kolejna gapa. Name und Sitz der Betriebes. Przepraszam za mój niemiecki.
Unterme, unte... Nie, nie będę czytał, przeczytajcie se sami. U mnie z niemieckim to... Nawet nie pytam. Nawet nie pytajcie. Jak u mnie z niemieckim w szkole. Tu jest pieczęć ze swastyką i tu ładnie widać gapę. Stempel. Tak to wygląda podpis bodajże mojego dziadka albo babci. Swastyka. Orzełek. To już są dokumenty z PRL-u, ale to w następnej części. Teraz wam pokazuję z drugiej wojny. Przed drugą wojną i trochę. To jest akt urodzenia mój. Znaczy nie mój, tylko mojego dziadka. Nie pradziadka. Oj, się odbiło. Tak to wygląda. Sibilum. A, to ten. Łacina. Tu macie rok 23. Tutaj mamy książeczkę. Pokażę drugą stronę. O. Stębuch. Nie wiem, co to za książka. W internecie nie mogłem znaleźć. Jakieś podpisy. Pieczątka. Cranes. O, nie będę czytał, nie umiem. Tak to wygląda. Książeczka taka jak wszystkie. Dalej to już nic nie ma. Tutaj mamy napisy. Możecie zauważyć. No. Nieogarnięte.
Ogarnięte. To jest jakiś bilet? Kupon? A wiem. Wiem, że 44. Tu macie 1944. Mim Sembes der Pfaffenwald. No. Mówię, to w ogóle dokument z Pfaffenwaldu. Jest bardzo stary. Tu portfel mojego pradziadka z czasów II wojny. Tu macie dokumenty z PRL-u. Ale to później. Początki PRL-u. Zdjęcie z 34, 39. Między. Tak. Tak to wygląda Poznań. To na koniec w dzisiejszym odcinku. Możecie mnie zasubskrybować i zalajkować. Bardzo bym dziękował i na tyle w dzisiejszym odcinku, jak już mówię. Doczekajcie się za tydzień następnej serii z dokumentów z PRL-u, z początków PRL-u. No, więc elo. Boże, no nie.